Powiem tobie, jakie ja miałem kiedyś przemyślenia na temat szczerości, chyba tego typu szczerości, o której ty mówisz. Zatrudniałem kiedyś osobę do pracy nową. Dziewczyna przyszła na rozmowę rekrutacyjną i w trakcie rozmowy jakoś tam się nam dobrze rozmawiało, jakiś tam śmieszny temat wbił i ona wybuchnęła śmiechem, ale wybuchnęła z takim śmiechem, takim z bebechów, takim wiesz, jak przy piwie się śmiejesz, nie? Takim naprawdę szczerym, gdzie ja zrozumiałem, że ta rozmowa jest prawdziwa jakby, którą z nią odbywam i to nie jest, wiesz, rozmowa kwalifikacyjna.
Bo wypada.
<laughs> Nie, nie, nie.
No.
I to było też to, co mnie przekonało do tej osoby, w ogóle ją zatrudniłem i pracowaliśmy przez lata razem, była rewelacyjna. Więc absolutnie szczerość nie musi być poważna. A absolutnie, bo dopiero jak to powiedziałeś, to skumałem, że niektórzy mogą tak pomyśleć, nie? Nie o to chodzi. Ale dobrze, to powiedz mi, gdzie znalazłeś szczerość w filmie o wybuchających prostytutkach?